Wysypałem dzisiaj już kolejną przyczepę. Wracamy właśnie na pole siedemsetką. Dlaczego siedemsetką? No bo jak widzieliście w ostatnim vlogu, przy osiemsetce jest patelnia, a my kosimy blisko kawałki, które są blisko domu, gospodarstwa, yy, więc jeżdżę sam. A że jeżdżę sam, no to ciągam sobie tego tandema, a dwuosiówkę zostawiam na polu, tam w międzyczasie, jak ja się nie wyrobię, to tato dosypuje. Kosimy dzisiaj kolejne pole z odmianą Syngenty, z Calo. No i powiem wam, że wilgotność jak na razie, no super, bo jest jedna z najniższych, jakie na razie kosiliśmy, bo to jest trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Jeszcze sobie na polu zmierzymy. No i plonie, zobaczymy jak to będzie. Nie chcę krakać, bo ostatnio było, że ja tu mówiłem, że może będzie, może będzie dziesięć, jedenaście, a się okazało, że było lek lekko ponad osiem ton. Więc tutaj nie będę krakał. Kukurydza wygląda naprawdę bardzo fajnie. No ale w tym roku przyznam szczerze, że kukurydza u nas wygląda, ale w ogóle nie sypie. To jest po prostu coś takiego e, dziwnego wręcz, bo no takiego roku dawno już nie mieliśmy, żeby kukurydza wyglądała bardzo fajnie, a żeby nie sypała. Mm, więc no nie wiem, kiedy ostatnio taki rok mieliśmy, może to był szesnasty rok, siedemnasty, który był też takim, tylko wtedy akurat była susza kompletna i plony były bardzo niskie, ale były przy okazji też suche. No a tutaj mamy nie dość, że niskie plony, to i wilgoć jest wysoka, więc no to się wszystko nawarstwia z tymi wysokimi kosztami. No i nie ma szału po prostu, nie ma szału, ale też nie ma co narzekać, jak y, ja mówię, że tu zbieramy siedem, osiem, dziewięć do dziesięć ton jak na razie, no to są ludzie, którzy pisali w komentarzach pod niektórymi filmami, że zbierają po pięć. Yy, to już jest średnia ze wszystkiego u nich, więc no to jest dopiero dramat. Więc nie można się też załamywać, bo są rolnicy, którzy mają gorzej. Jesteśmy na polu. Taka eleczka. Tutaj taki placyk, że jest niska, ale zobaczcie, tutaj bardzo ładnie ona wygląda, tutaj również. No a tutaj spójrzcie na kolby, no. Są naprawdę bardzo fajne.
A e, po prostu to aż tak nie sypie, jakby sypało w zeszłym roku. Więc no przyznajcie sami, że to wygląda naprawdę bardzo fajnie, jeśli chodzi o wizualny efekt. No jest suche. Ziarno same, można powiedzieć, wyskakuje. Jest twarde. Nawet może będzie suchsze niż te trzydzieści dwa. To był taki pierwszych przejazdów, wiecie, od brzegu. Ale po prostu nie sypie. No zobaczymy, jak to wyjdzie na tym kawałku. W zeszłym roku tu było trzynaście ton. Eee, zobaczymy, jak będzie w tym. No i sypiemy. No już trochę hektarów Gerinko przekosił. I na razie super. Pędzimy praktycznie tak samo jak ze starą przystawką. Nawet czasami do siedmiu na godzinę. Wtedy komputer jakby w kombajnie pokazuje, że nawet po trzy i pół hektara prawie kosimy na godzinę. Oczywiście to jest takie chwilowe, bo jeszcze trzeba doliczyć do tego przejazdy. No i przyznajcie, na, jak, na jaki plon wygląda wam ta kukurydza, nie? Bo ostatnio była mowa o tym, że yy, mówiłem, jak jechałem, że no nie wyglądają, że wyglądają kukurydze bardzo fajnie, a nie sypią, nie? No i tutaj mamy tego taki przykład też, bo ona wygląda naprawdę super. Na takiego plonu, jakiego byśmy oczekiwali, nie ma. I to nie jest tak, jak y, ktoś głupio napisał w komentarzu, że nawozy podrożały, to pewnie połowę daliście, nie? To nie jest tak. Tutaj akurat y, mamy pole, na które wiosną przedsiewnie daliśmy po czterdzieści tysięcy litrów gnojowicy. No i tam dorzuciliśmy jeszcze, o ile dobrze pamiętam, ultrakornu, niecałą stówkę chyba.
O, widzicie, jeszcze przejedziemy raz. W zeszłym roku, gdy tak na przykład robiliśmy na poletku doświadczonym Farmsatu, to możecie sobie tam się cofnąć do tych plonów, jakie tam były, ale tam śmiało na mokro, jeżeli dobrze pamiętam, uzyskiwaliśmy dwanaście czy tam czy dwanaście, trzynaście, a nawet ponad trzynaście ton z hektara, więc bardzo fajne to były wyniki. Więc tutaj nie ma co mówić o tym, że coś jest po prostu niedonawożone, bo nie zrezygnowaliśmy z tego nawożenia. Gdzieniegdzie może na niektórych polach zredukowaliśmy o dziesięć do dwudziestu procent i to jest tak naprawdę wszystko. Z jednej strony ta redukcja, jeżeli byłaby większa nawożenia, to by się nam w tym roku bardziej opłaciło, bo i tak ten nawóz tak naprawdę został niewykorzystany. Mierzymy sobie wilgotność. No już może został nam hektar. Tutaj ładny krajobrazek. O, tutaj nawet pokazuje trzydzieści cztery. Aż dziwne w sumie, bo z kolby to wygląda zupełnie inaczej. Zaraz wezmę sobie jeszcze obok. O. O, widzicie te nasze mozaiki. Tutaj jest fajna. pięć dziesięć metrów dalej jest taki dołek, widzicie? Tam jest praktycznie zerowa ta kukurydza. O, widzicie, tu już jest trzydzieści dwa. No a więc takie trzydzieści dwa. I tutaj od razu chciałem powiedzieć, że dużo było komentarzy o tym, że Dramiński zakłamuje. Oczywiście zakłamuje w mokrym ziarnie i to bardzo zakłamuje, ale można go skalibrować. Ja go porównałem z naszym Pfeifferem i doszedłem do wniosku, że muszę dwa przynajmniej procenty dodać do wyniku, który tutaj wychodzi, żeby on był bliżej właśnie tego naszego lepszego wilgotnościomierza. No i teraz w miarę się sprawdza, powiem wam, że te trzydzieści dwa można tak samo wyjść na tym drugim wilgotnościomierzu.
No i mam już szczepione dwie przyczepy, dwie pronarki. Sypiemy na drugą. Zaraz sobie wejdziemy, zobaczymy, ile jest na tej pierwszej. No gdzieś pewnie około czternastu ton. No siedemset ma co robić, bo gdzieś na oko obstawiam dwadzieścia dwie tony, dwadzieścia trzy tony może. No wiadomo, normalnie to latać będzie z tymi przyczepami osiemset i dziewięćset. Ale po prostu tak już były szczepione, to i tak się wyjechało. Wracamy na gospodarstwo i na dzisiaj to będzie tyle. osiem hektarów skoszone. No i widzicie, teoretycznie po co jest nam większy kombajn, jeszcze bardziej wydajny, skoro nam wystarczy osiem, dziewięć na razie hektarów skosić dziennie i, i, i mamy to, co potrzebujemy do suszarni. Ale oczywiście to takie tylko gadanie, bo najlepiej to jest, nawet jeżeli suszarnia by się trochę powiększyła, to i tak by ten tu kombajn dał radę, ale wiecie, chodzi o to, że najlepiej to jest jak wszystko yy, zrobimy na zapas, tak? Wiadomo, wtedy mamy, możemy czas poświęcić na coś innego. Zobaczcie tylko, jak mamy opóźniony rok, skoro dzisiaj, dwunastego października, ciągle robimy ostatni pokos tutaj w naszej okolicy. Jak to wszystko jest opóźnione. Do tego też nie ma co się dziwić yy, temu, że kukurydza ciągle ma poniżej, powyżej trzydziestu procent wilgotności, nawet w przypadku tych najwcześniejszych odmian.
No i mamy wysypane dwie przyczepy. Najpierw sobie przejeżdżam, wysypuję tandemówkę. Eee, z tyłu no przejeżdża po kukurydzy ta dwuosiówka, no ale to jest, wydaje mi się, najlepsza opcja. Kurwa. O, super. To mamy, zamkniemy jeszcze sobie drugą stronę. No i zaraz będziemy wiedzieli, ile było na tej przyczepie. Tak jak mówię, tamta była bodajże szesnaście sto czterdzieści. Ta pierwsza. Dwa, jeszcze podjadę dla pewności. dwadzieścia trzy trzysta czterdzieści. Tam było szesnaście z kawałkiem. Więc to wychodzi gdzieś około trzydziestu dziewięciu i pół tony, coś takiego. Dobrze mówię? No tak, dobrze. Coś koło, coś koło tego, a więc jedenaście ton z hektara. Odmiana Calo, no i to jest na razie tegoroczny najlepszy wynik. Oczywiście do zeszłorocznego z tego pola, które był chyba ponad trzynaście ton, ciężko jest to porównać, no ale niestety, tak jak już wspominałem, o dwie, dwie i pół tony, no niestety te plony są tegoroczne gorsze.